Lista zacnych pacjentów zakładu wodoleczniczego dłuższa jest niźli krajowy rejestr dłużników. Byli tam m.in. Gabriela Zapolska, Leon Schiller, Maria Dąbrowska, Ferdynand Osendowski, Stanisław Dygat czy też Melchior Wańkowicz. Zwłaszcza dla tego ostatniego pobyt w Kosowie musiał być kaźnią, bowiem Wańkowicz uwielbiał kołduny. A pobyt w zakładzie obejmował jeszcze jeden jakże ważny element, mianowicie dietę jarską, jakby kiedyś powiedziano, wegetariańską, jak mówimy dzisiaj. Tamtejszy szef kuchni, Jan Kazimierz Czarnota, wydał kosowską kuchnię jarską. Pierwszą taką książkę kucharską, książkę bezmięsną w historii naszego piśmiennictwa. Potrawa zatem będzie wegetariańska, podawana tam, ale stąd się wiodąca. Gribna juszka mianowicie, czyli zupa grzybowa. Zobaczcie, jakie cuda kupiłem przy drodze. Prawdziwki kosztowały niecałą dychę. Bazą zupy będą wszakże nie grzyby świeże, a suszone, też prawdziwki. Trzeba je przez godzinę moczyć, potem wyjąć łyżką cedzakową, wywar dokładnie przecedzić, aby pozbyć się piasku, a potem gotować. Gotować przez 15 minut razem z całą cebulą oraz laurowymi liśćmi. Ze wzruszenia niemal tracę głos, ale zrozumcie Państwo, odziedziczyłem tę książkę, przeglądałem ją od najmłodszych lat. Kosów czytałem, wyobrażałem sobie, jak też tam może być. A teraz jesteśmy tu razem i mamy Karpaty u swoich stóp. Kolejna rzecz. Gdy to wszystko się gotuje jak trzeba, dodajemy nieco kaszy gryczanej, nieco. Ta kasza ma być tylko dodatkiem, nie zagęstnikiem, dodatkiem smakowym. Kasza gryczana prażona oraz trochę ziemniaków pokrojonych w kosteczkę. Nie za dużo. Też te ziemniaki mają być tylko kontrapunkcikiem. No i rzecz jasna, trzeba wszystko posolić do smaku. Ponieważ mam tylko jedną kuchenkę, więc odstawiłem garnek, ale wy teraz na drugim palniku powinniście rozgrzać na patelni albo w rondelku olej, olej słonecznikowy albo też rzepakowy, nie za dużo go, i w tym oleju powinna się skarmelizować cebula drobno posiekana oraz marchewka. Jednego i drugiego wszakże nie może być zbyt dużo. To również ma tylko w tej zupie migotać. Marchewka pokrojona w drobną kostkę. Smażymy razem, często mieszamy, by się nie przypaliło. Mocny ogień.
Teraz pora na świeże prawdziwki. Po raz kolejny apeluję, nie krojcie grzybów w drobniutką kosteczkę. Wówczas nie widzimy, co jemy. Tam można do środka dorzucić pieczarek. Nie mam nic przeciwko pieczarkom, no ale jednak one do tego nie mają nawet startu. Pani sprzedająca to przy drodze specjalnie kilka grzybów przekroiła, by widzieć, jakie są zdrowiutkie. Więc plastry, plastry i to niespecjalnie cienkie. Uchodzimy za naród kochający grzyby i rzeczywiście darzymy je wielką estymą, ale miejscowe grzybowe bogactwo po prostu oszałamia. Nawet w lasach koło Piły, gdzie podobno jest najwięcej grzybów w Polsce, nigdy takiej obfitości nie widziałem. Teraz łyżką cedzakową przekładamy podsmażone marchewkę oraz cebulę do wywaru, a za chwilę na patelni znajdą się grzyby. Po co łyżka cedzakowa? Ano po to, żeby jak najwięcej tłuszczu z poprzedniego smażenia zostało na patelni. Dolałem tylko ciut, ciut oleju. Olej bardzo rozgrzany i teraz smażą się grzyby. O rany, jakie cudo! Kostka to jest dobra u Rubika. Tak powinny wyglądać smażone prawdziwki. Jeszcze chwila na ogniu, ponieważ teraz rzecz bardzo ważna. Trzeba wyjąć cebulę, tę całą, oczywiście nie tę pokrojoną w kosteczkę. Ona już oddała wywarowi swój smak. I teraz na patelni zostało przecież trochę tego grzybowego smaku, więc deglasacja, odrobinka bulionu tutaj właśnie. Wszystko teraz znajdzie się w tym jednym wspólnym garnku. I kładziemy garnek znowu na ogniu, gotujemy jeszcze dosłownie 3-4 minuty. Niech tylko zawrze. Trzeba to rzecz jasna przyprawić świeżo zmielonym czarnym pieprzem. Aromat grzybów rzecz jasna dominuje. To jeden z najsilniejszych kuchennych, miłych zapachów. Ale w drugim tle przebija się subtelny zapach palonej gryki. I to razem jest arcysłowiańskie i arcypiękne. Zatem gasimy ogień i nalewamy. Koperek pokrojony, koperku niedużo. Jeśli doktor zabroni wam jeść ziemniaki, choć nie sądzę, żeby taki srogi doktor w naszym kraju się znalazł, możecie ich nie używać. Ale o kaszy gryczanej nie zapomnijcie. Ta kompozycja bez niej się niemal nie liczy. Spójrzcie, jak to pięknie wygląda, a to jeszcze nie koniec. Trzeba przetrzeć talerz i dodać tutaj nie tylko wspomniany wcześniej koperek, ale i maleńki kleksik śmietany. Maleńki i dopiero teraz to śmietaną centralnie nie powinno być zabielane, tylko właśnie tak.
I koperek. Boże, jakie to piękne. To jest prawie tak piękne, jak to wszystko, co mamy wokół mnie. Teraz to już stracę głos na pewno. Gribna Juszka w Karpatach koło Kosowa.